Nie, to jest M G.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lisiusz, a dzisiaj gramy w Faz Karts z ekipą. Możecie się przywitać.
Hej, cześć, witajcie.
Hej, ja jestem ekipa.
No, dobra.
Do widzenia.
O.
Ej, czyli Zeku jest wycinany z odcinka, rozumiem.
<laughs>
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 <laughs> Wszędzie mnie blurujesz.
I my. I my wycięty.
Zabloruję wszystko, wytnę twój głos, spokojnie.
Zmienię sobie postać.
Dobra, lecimy.
Let's go.
Nie. Nie wycinaj jego głosu, po prostu zastąp y, każde jego słowo pip.
<laughs> Jestem, jestem w stanie to
<laughs>
Albo z Simsów.
zrobić.
Albo z Simsów takim
Szeryf!
<laughs>
bełkotem.
Szeryf, widzę, że mi się to sam pomysł.
O. Dokładnie.
Bełkot z Simsów też byłby śmieszny. Pik humor.
Ej, formalnie Simsy mają swój język.
Dobra, jademy z tym koksem.
No mają.
Kurde, nie! Pomocy. No nie!
Dum,
Eee.
Zeku?
dum, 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 dum.
Nie wytniesz mnie.
Zeku?
<laughs>
Będę cię prześladować.
Zeku, przysięgam, zrobię ci dramę.
Nie zrobisz mi dramy, bo kurde nie mam kanału.
<laughs> Nie musi mieć kanał, żebym ci zrobił dramę.
O kurde, ale to było głupie. Dobra, jestem głupi jak but. Głupi jak but. Głupi jak but.
Ała,
O!
Głupi jak but.
Keku.
Nie panuję nad postacią.
Co wyście Ctrl A? Ała, ała! A, hmm.
No, jak tam wszyscy się flipują, słyszę.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Szeryf wjechał we mnie, ja wjechałem w
Kurde, ominąłem idealnie wszystkie umiejętki, ale trafiłem w banana. W sensie w tego fejkowego.
<laughs>
O!
Nie no, to trzeba być mno.
Dokładnie, o kur... O nie.
No nie, czemu wybustowałem MDziaka?
No, wybustowałeś mnie.
Dobra, panowie, to jest mój odcinek, ja muszę wygrać.
Nie, właśnie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Dajesz go! Sharek, szybko!
Nie!
Zacznę jechać zaraz pod prąd.
Jest!
Nie!
Bang! Łatwo.
O, nie postarałeś się.
Cztery setne! Nie, cztery dziesiąte.
Ile to jest bananów?
<laughs>
<laughs>
No to z bananów.
To jest banan.
Dobra, kolejna mapa. No ta z kolei ma za bardzo ciasne zakręty momentami.
Dobra, sam jesteś ciasny.
Czas to zakręcę.
E?
That's what she said.
O, dziękuję.
<laughs> Wow.
<laughs>
A ty się, kurde, jeszcze obraziłeś się.
Jo!
Nie obraziłem się, powiedziałem E, bo nie wiedziałem, o co ci chodzi.
Ała.
Dlaczego mi postać tak zwalnia? Co jest?
Pieniądze!
Pieniądze.
Pascoin.
Ten, co zbiera na skiny.
<laughs> Zbierano skinę. Ja nawet nie wiem, gdzie to się zapisuje, jakoś nie widziałem jeszcze.
Też nie widziałem.
To się chyba nie zapisuje.
<laughs> Za wcześnie.
<laughs> Za wcześnie. No przypominamy, to dopiero alfa.
No cóż. To tylko alfa, damy radę.
To po prostu jest satysfakcja zbierania pieniędzy.
Alfa, alfa w becie nieskończona nawet w pięciu procentach.
Ja tam będę czekał na update'y.
Ja też.
Ja też. Lubię karty.
I ta muzyka.
Dum, dum, dum.
Tu powinna być muzyka z dodatku do Help Wanted, to by się tak też nadawała.
No w sumie ta z Dreadbeara.
No.
A z drugiej strony I hope you die in a fire.
<laughs>
<laughs>
Ty nie masz monetyzacji, to się nie muszę martwić o takie rzeczy.
No.
Później ci wypomną. Mi do tej pory wypominają filmy, które miałem jeszcze rok przed tym, jak w ogóle zacząłem zarabiać. I mi wypominają, że ej, e, e, tutaj użyłeś muzyki.
E, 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 E. E, E.
No, no, no.
Jak ja robiłem na kanale live z Beat Sabera, to oni się YouTube się czepiał, że w grze muzycznej jest muzyka.
No.
Wow.
Copyright Strike'a za to mam na kanale. Dlatego wszystkie filmy z Beat Sabera zostały zdjęte. Masz ekskluzywny lore na, na, na odcinku. <laughs>
Ekskluzywny lore.
Lore I V Foxu, dlaczego Beat Saber zniknął?
Dlaczego zdjęliśmy Beat Saber z kanału I V?
Kurde, kręcę się od dobrych trzydziestu sekund, halo. Banany.
Infinite Loop.
No dosłownie.
Infinite Banana Exploit.
Infinity. Wow.
Nie nazywam to exploitem, nie daje mi to żadnych korzyści.
Tam za mną się wziął i poślizgnął.
Nikt.
Nikt, to wszyscy jadą profesjonalnie.
Okej.
Halo, wypadłem z drogi.
Zeku?
Daję ci po prostu wygrać na odcinku.
Zeku?
Tak.
A, mm, da, mm, okej.
No, na pewno.
Dobra, ja, ja wiedziałem, że z ciebie dobry przyjaciel, nie wiedziałem, że aż tak.
Ja nie wiem, że jesteśmy przyjaciółmi. <laughs>
Chciał mi banana jeszcze wsadzić w mordę.
A wyszło?
Kurde.
Nie.
O.
Ci ci banana sadzisz?
Weźcie, przestańcie, bo będę musiał to wycinać, bo to głupio brzmi.
<laughs> No właśnie.
To prawda.
No.
Tam nie wstać banana.
Akurat, akurat o tym nie pomyślałem.
No.
O fuck, w złą stronę skręciłem.
Co
Nie!
Będę wiesz tylko w swoich filmach.
debil, co za debil.
Wiesz co? Spadaj.
Nie, Zeku! Zeku? Zeku, ale weź. No chodź.
Lol.
No Zeku.
Jezu, ile bananów!
No właśnie.
Dosłownie!
Małpy ten przejeżdżały.
Bananowa gorączka.
Nie, nie dogonicie.
Słuchaj imienia Magusa nadaremno.
<laughs>
Nie wygrał. Ale dobrze było.
Ta. Teraz tak mówisz. Tak to byś nas beształ, jakbyś wygrał.
No. Dlatego nie dałem mu wydać jednak, rozmyśliłem się.
Mm.
Hello everyone.
Nie pytaj się, czemu jestem poza drogą.
Ej, mama Zarek.
Za...
O Boże, wystraszyłem się, że nie nagrywam, a przecież nie moja kolej.
<laughs> Chłop nagrał cały odcinek, po czym się skapnął, że jednak nie było kliknięte nagrywanie.
<laughs> A może nagrać się mikrofonu spoczywa.
Miałem tak, tak.
Też tak miałem. Nie raz.
Przez to, przez to seria się nie pojawiła na kanale, mimo to, że mam kupioną grę.
Dobrze, tak go wyczyszczę w Linuxie.
Dobry pomysł.
Dobra, Fredbear's Family Diner.
J B familiarnie, no dobra.
Twoja ulubiona mapa, Lisiusz?
No, jeszcze jak.
Jeszcze jak, bo jest lore accurate. <laughs>
Mm.
Za szybko klikasz.
Co za szybki na tą grę.
<laughs>
Za szybkie palce.
Najszybsze palce na zachodzie.
<laughs>
<laughs> Nie, nic, nic, gramy.
Co?
Jest dobrze.
Czemu od razu we mnie wjechałeś? Co ja ci zrobiłem?
Byłeś przede mną.
Gdzie on to pojechał?
Ci, co, ci, co się tam boostują.
No weź, po co? Nie rozumiem.
Zastanawiam się, na jakiej zasadzie działa ten drift.
Lisiusz mnie potrącił.
Cholera! Zbustowało mnie w ścianę!
Musicie wypełnić się pasek, żeby dostać drift. A jak ci się wypełni drugi pasek, to jakby dostajesz podwójny drift.
Aha.
Podwójny boost.
No.
Kongo.
Ale Foxy ma speeda, ja pierniczę. O nie, banan, o nie! Dobra.
<laughs> Nie pan.
Banana.
<laughs>
Lecimy.
Lecimy, śpimy.
Cim śpimy.
Wywaliło mnie.
No, wywaliło mnie.
O.
<laughs> Tak
Wygrałem.
z mapy.
Co już?
No.
Jak?
Byłem przerwie do przodu, co byłeś zacofany?
Drugi.
No co?
Lisiusz myślał, że prowadzi.
Ja też jestem pierwszy cały czas!
No właśnie mówię, że myślałeś, że prowadzi.
Ale mnie oszukali!
On był mocno wrażenie do tyłu.
Ej, ej mi w ogóle checkpointa teraz nie zaliczyło, co jest?
A ty wolę na... Ej, Lisu...
Musisz przejechać przez te wszystkie niebieskie, jak dla mnie.
Lisu, a ty najrzeczniej wszystkie... Nie, niebieskie nie trzeba na wszystkie. Yy, ty wolę najrzeczną metę, jak mierz metę?
No!
To ja ci... Nie ten teges jest.
No ja poprzednio miałem ten sam problem, że jechałem przedostatni, bo Arek jechał za mną, Arek skończył, a mi kazało jeszcze jedno okrążenie zrobić.
To jest kara za bycie słabym.
No!
<laughs>
Lisiusz, nie staraj się.
Jaki kanał, takie starania.
No właśnie. No właśnie.
Więcej subów musi być. Tapujemy, tapujemy.
Tapujemy, tapujemy.
Najpierw pieniądze, potem zabawa.
Ja pierniczę.
<laughs>
Możemy najpierw mapę jeszcze sprawdzić, żeby był komplet map na odcinku.
No. No, możemy. <laughs> Nie!
Gramy pierwszą.
Hmm, kim ja chcę grać?
Jest pust. O, jestem.
Jest pusty. <laughs>
Czy jest jeszcze jakiś inny? Nie, dobra, nie. Dobra, gramy.
Zepsułeś.
Zagram sobie Mangle dla odmiany.
Jak śmiesz.
Jedź śmieć.
Szkoda, że nie ma Funtime Foxy.
O! Wszyscy są lisami!
<laughs>
Nice.
Oto mam tytuł.
<laughs> Mam tytuł.
<laughs> Mam tytuł!
Dla tytułu było warto.
No.
Wyścig lisów.
No ale gówniany jest ten zakręt czasami.
Elo, ej, drift, przestań driftować.
Fazbear, Fazbear Karcy, ale jesteśmy lisami, dokładnie.
Bardziej Mario Kart, ale lisy ze
Cześć,
Siema,
FNAFa.
No.
Trudno się tym steruje, co nie?
<laughs> No.
Co to był za śmiech?
To był Arek, poznaj go. On tak na co dzień.
Jezu, jak się odbiłem.
Kurwa, jak jakaś mewa, ja pierniczę.
Biała mewa.
Nie, Mewa to ja, jest.
No ej, no to jest niewidzialny hitbox, scam.
No nie, ude- mnie uderzy cały czas w ścianę, no nie. Foxy jest szybki, ale nie ma manewru w ogóle nim.
Wszystko musi mieć swoje wady, no.
To ja wybrałem postać tam wymaksowany manewr.
Nie, jednak... Je... Dlatego... Nightmare Foxy jest najlepszy, bo im się fajnie skręca i ma fajne przyspieszenie.
Ja staram się masterować te, te boosty, bo one są fajne.
Tak, ja tak samo.
Skoczyłem jeszcze czuć wyprzedzając.
No come on, te hitboxy są zepsute.
Kompletnie.
No nie.
Cześć, Sharek.
Ejo.
No i dół.
Eo!
Ale trzeci jestem.
Czwarty. Ale gówno! Starałem się grać fajnie.
Ja bym jak się postarał.
I tym optymistycznym akcentem ja myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie.
Dobra, bagaj się!
To nie było optymistyczne.
Komen- komentujcie,
Bagaj się! Nie marnuj baterii!
To nie było optymistyczne.
subskrybujcie, komentujcie i e, see ya, bye.
To nie było optymistyczne.
Będzie drama.